Czy wiecie, że Redfall też nie jest świetnie zoptymalizowane? Spełniam rekomendowane wymagania tej gry, ale i tak zdarzają się przycinki, mimo że gram na 1080p rozdzielczości i no 60 klatek tu nie ma, także hej, kolejna gra ze złą optymalizacją, ale wiecie co? Przeszkadza mi to mniej niż w Jedi Survivor. Pewnie dlatego, że Jedi Survivor to bardzo dobra gra, w którą świetnie mi się gra i dlatego to bardziej boli, że tam optymalizacja jest skopana. Natomiast Redfall jest strasznie nijakiem, więc optymalizacja już tak, to jest tak trochę, że gram sobie i widzę te ścinki, dropy FPS-ów, ale tak sobie myślę, i tak długo, i tak nie będę w to grał zbyt długo, bo w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, mam jakieś ponad 10 godzin, już chyba około 12 godzin w Redfall i tak naprawdę po nagraniu tego chyba odinstaluję już tę grę. Po prostu to jest najgorsza gra studia Arkane i to trochę boli, bo Arkane zrobiło przecież moje ulubione gry. Dishonored 1 i Dishonored 2 i dodatek do Dishonored to są naprawdę świetne gry, które mają niesamowity klimat przede wszystkim i to właśnie klimat i lore tych gier jest dla mnie najważniejszy. Oczywiście gameplay ten z eksperymentowaniem i to wszystko, co możemy robić z naszymi mocami i tak dalej, to też jest świetne i sama fabuła, natomiast lore jest fenomenalne i Boże, ja mam nadzieję, że my się doczekamy Dishonored 3 kiedykolwiek, bo tam jest jeszcze cały kontynent w ogóle, którego jeszcze nie zwiedziliśmy, a o którym jest naprawdę dużo wiadomo. Jeżeli czytaliście wszystkie książki, wpisy tam różne, ogólnie lore Dishonored, to wiemy dużo o tym kontynencie, który jest nieodkryty, ale no nieważne, rozgaduję się o dobrej grze studia Arkane. Tak samo Prey też był fenomenalny i wiem, że nie wszystkim się Prey podobał ten nowy, natomiast jeżeli chodzi o strukturę, jeżeli chodzi o klimat, jeżeli chodzi o nawet jakość wykonania, to też przewyższa Redfall, bo Redfall mam wrażenie, że pomijając optymalizację, to jest gra niedokończona. Są tutaj takie systemy, które widać, że twórcy chcieli coś zacząć, ale nie do końca im to wyszło, albo nie do końca coś zostało jakby po prostu dopracowane i sfinalizowane, tak jak powinno to wyglądać. Natomiast no, biegamy sobie po tym miasteczku tytułowym i jest ono strasznie smutne, strasznie puste. Nie spotykamy na przykład, nie wiem, no w grach takich otwartych trochę bardziej spodziewacie się, że eksploracja, no nie wiem, znajdziecie na przykład jakichś ludzi, którzy zlecą wam jakieś dodatkowe questy albo coś takiego, a ten świat jest taki bardzo smutny i pusty. Tu są tylko wrogowie i co ciekawe, ci wrogowie są też sporadyczni. Zdarza się tutaj, że przez długi czas w ogóle biegniecie gdzieś do celu i nikogo nie ma. Gdzieś tam niby słyszę, że ktoś tam, jakiś wampir się odzywa, bo widzę napis, bo mam napisy włączone, że coś mówi, ale rozglądam się, nikogo nie ma. Od razu przejdźmy do tych wrogów, bo walczymy z ludźmi i z wampirami i inteligencja jest naprawdę tutaj w tej grze no zauważalnie, zauważalnie niedopracowana. Pomijam takie bugi związane z tym, że wrogowie bardzo często się zacinają na czymś, albo na jakimś kamieniu, albo na jakimś, nie wiem, krześle, albo na czymkolwiek, jak biegną. Wampiry też. Wampiry się wielokrotnie miałem przykład, że wampir się gdzieś zaciął na jakimś obiekcie i po prostu mogłem w ten sposób do niego strzelać i go wyeliminować.
Żeby pokonać wampira tak ostatecznie, musimy wbić mu kołek w serce, jak już mu HP spadnie do zera, ale są na szczęście bronie, które sprawiają, że możemy też z daleka wampiry eliminować. Szczególnie wyrzutnia kołków jest oczywiście bardzo przydatna. Praktycznie wampiry zabija jednym strzałem, te podstawowe już jak zdobędziemy taką lepszą. Po kilku godzinach zdobyłem taką pierwszą dobrą właśnie. No a zwykli ludzie po prostu no, zachowują się jak jakieś dzieci we mgle. Totalnie zaczynam po prostu strzelaninę z grupą wrogów, oni przez chwilę się zastanawiają, o co chodzi, mimo że mnie widzą. Potem idą kawałek i dopiero zaczynają do mnie strzelać. Czasem zaczynają do mnie strzelać z daleka ludzie ze strzelbami, mimo że jakby zazwyczaj w grach jest tak, że jak ktoś ma strzelbę, to stara się przybiec do nas, żeby, no bo strzelba, prawda? A tutaj w ogóle tego nie ma, ci wrogowie są totalnie brain dead. No ale whatever, jakby sam fakt, że ta gra jest właśnie taka nijaka i ani przez moment nie miałem takiego czegoś, że wow, to jest fajne. A propos żadnego elementu w tej grze nie miałem takiego odczucia i może to też sprawia, że nie jestem aż tak wkurzony na tę grę, jak mam wrażenie, że wiele osób jest. Jak czytałem niektóre recenzje i oglądałem filmiki, to po prostu, no pewnie też widzieliście tak te opinie, że to jest tragiczne, że to jest najgorsza gra ostatnich lat, ale właśnie moim zdaniem ona jest taka bezpłciowa i nijaka, że to tak nawet trudno się na nią bardzo wkurzać, że jest taka zła. Oczywiście przykro, że to od studia Arkane, ale to jest chyba jakiś trzeci zespół Arkane. Arkane Austin zrobiło Preya właśnie, prawda? I to nie może być ten sam zespół tych samych deweloperów, jak tak gram w tego Redfalla. Więc no, nie wiem, tak bardzo, bardzo bezemocjonalnie podchodzę do tej gry, bo no to też jakby produkcja z Game Passa i czy to będzie tak wyglądać teraz, że będzie coraz więcej takich właśnie gier, takich średniaków, bo Game Pass? Czy właśnie dlatego ona jest niedopracowana, to też jest inna kwestia. Czy dlatego jest ona niedopracowana i zabugowana i dlatego jest taka, jaka jest, bo po prostu twórcy nie mieli czasu na dopracowanie tych elementów, które są złe, bo Microsoft musiał mieć duży tytuł do Game Passa, bo Microsoft reklamował ten tytuł jako taką dużą swoją grę, AAA, prawda? Tak była reklamowana, tak była promowana, Redfall to jest nasza gra na pierwszą połowę tego roku, mamy cokolwiek w tym roku, no bo Microsoft nie ma dużego tytułu poza Starfieldem. Natomiast czy to faktycznie wyglądało tak, że Redfall został trochę pospieszony? Bardzo, bardzo nie mogę się doczekać jakichś artykułów, czy nie wiem, jak Jason Schreier może napisze kolejną książkę o kulisach powstawania gier wideo, to mam nadzieję, że przeczytam kiedyś coś o Redfall, bo tutaj coś ewidentnie nie wyszło. Bo sama struktura to jest jakby, po pierwsze, czy da się grać solo? Bo pewnie niektórzy z was się zastanawiają. Jasne, da się grać solo w Redfall, chociaż nawet czasem bohater się odzywa, jakby mówił do grupy, która mu towarzyszy podczas rozgrywki. Jakby tu w ogóle nie widać w ogóle jakby budżetu tej gry, bo oczekujemy gry AAA, prawda, od takiego studia, od takiego wydawcy. A na przykład nie ma animacji takedownów, jak się skradamy, nie ma tutaj cutscenek żadnych, są tylko takie plansze jakby komiksowe, co jakby nie ma tu w ogóle też fabuły, tak? Bo a propos solo grania. Można grać, jakby nie jest ta gra zbyt trudna, chociaż jak pojawia się taki boss, mini boss taki, który pojawia się za jakiś czas, to trudno się z nim walczy, jak jesteśmy sami, ale jest to do zrobienia. Oczywiście jest łatwiej, jak gramy w grupie, bo różne umiejętności mają nasze postacie, ale Ogólnie też granie solo sprawia, że możemy przejść fabułę, jakby pchać do przodu, bo granie w grupie jest takie, że kiedy gracie u kogoś, podłączacie się do czyjejś gry, to wy nie zachowujecie sobie swoich własnych postępów fabularnych i postępów misji, czyli jak wykonacie misję fabularną, główną z kolegą, który założył grę i ją hostuje, to potem musicie ją i tak zrobić sami, jak chcecie sami grać dalej solo. Więc to jest głupie, ale tak niektóre gry niestety mają koopowe. A struktura wygląda tak, że mamy remizę, to jest nasza baza i w tej bazie podchodzimy do stołu dowodzenia. Oczywiście stół dowodzenia otwieramy, wybieramy sobie kliknięciem misję, wychodzimy z remizy, patrzymy na mapkę, gdzie mamy iść, idziemy tam i to zazwyczaj misja wygląda tak, że pokonujemy trochę wrogów, zdobywamy jakiś przedmiot, albo kładziemy gdzieś jakiś przedmiot i możemy się teleportować z powrotem do bazy. Ogólnie w tych misjach jakby jest taka główna fabuła, ona jest związana z takim głównym szefem wampirów, ale rozkręca się bardzo, bardzo powoli. Trafiamy na taki moment, kiedy już możemy jakby udać się do tego głównego złego, ale żeby to zrobić, nie, żeby to zrobić, musimy wykonywać misje poboczne. Musimy misje z kryjówek wykonywać, bo misje z kryjówek, odblokowujemy tu kryjówki w świecie gry, uwalniamy je tam okolice, żeby te kryjówki zaczęły działać i w tych kryjówkach są inne, osobne tablice z misjami i pobieramy te misje i musimy wykonać 3 takie misje, żeby potem odblokować kolejne misje, które polegają na tym, że musimy wyeliminować poruczników wampirzych, którzy wcale nie są jakoś specjalnie trudni, żeby zdobyć ich czaszki, żeby je zamontować przy drzwiach, żeby pójść do tego złego, a ja nie będę tego robił, bo mi się nie chce już w to grać. Redfall jest taki po prostu i to miasteczko też jest takie bez charakteru, co jest straszne od Arkane, że nie otrzymujemy gry, która ma jakiś fajny klimat. Mamy tu kultystów na przykład i spodziewałbym się, że jak idę do domu jakiegoś, w którym są ci kultyści, bo go przejęli, to że to będzie jakoś, no wiecie, że tam będzie jakiś taki vibe kultystów, którzy czcią wampirów, jakieś kapliczki pobudują, może im jakoś przemalują ten dom, jakoś cokolwiek. Bo w Dishonored jak wchodziliście do różnych budynków, to było widać na przykład, kto tam mieszka, czy jaka to jest frakcja i tak dalej. A tu w ogóle nic z tego nie ma. I to jest też rozczarowujące. Sama walka jest okej, jakby strzelanie jest okej, ale Arkane nigdy nie było zbyt dobre, jeżeli chodzi o model strzelania, on zawsze był po prostu okej w ich grach, więc tu też jest tak samo. Loot jest nudny, w sensie bardzo często zdobywamy tę samą broń, na przykład broń nazywa się, nie wiem, Meduza, to jest taka jakby światło UV, którym pokonujemy, możemy zamrozić wampira i potem go zniszczyć jak taką bryłę lodu. To zdobywamy na przykład tą samą broń po chwili, tylko ma inny kolor i tam drobne statystyki się różnią. Potem zdobywamy znowu tą samą broń, ten sam model, prawda, ta sama nazwa, ale znowu mają może poziom wyżej, ale jest taka sama, jakby to jest strasznie nudny sposób na wprowadzenie systemu lootu w grach wideo, moim zdaniem. I to w ogóle sprawia, że ten loot jest absolutnie nieekscytujący pod żadnym względem i mogłoby go równie dobrze nie być po prostu. Są 4 postacie, każda ma inne jakieś tam umiejętności specjalne. Ja grałem kolesiem z krukiem, którego może wysłać do przodu i on podświetla wrogów, potem też może zadawać im obrażenia. On się całkiem nadaje fajnie do do gry właśnie solo moim zdaniem, ale są też inne postacie, wiem, że jest postać z robocikiem, jak ktoś będzie chciał mieć takiego kompaniona, zwierzątko, prawda? I tak naprawdę nie wiem, co jeszcze powiedzieć o Redfall, no to jest pod każdym względem gra, nawet mnie nie rozczarowało, bo nie byłem nastawiony, nijak nie byłem nastawiony do Redfall, po prostu byłem ciekaw, co z tego wyjdzie, no i wyszło coś, o czym nie będę pamiętał za tydzień, jak już przestanę w to grać. Nawet Forspoken mi się bardziej podobało, muszę przyznać, bo w Forspoken przynajmniej był naprawdę fajny model walki, jak już sobie rozwinęliśmy postać. Tu już rozwinąłem postać sporo z drzewka talentów i nadal ta walka jest taka sobie. Natomiast no, nie ma tu też takiej za bardzo fabuły, bo tak jak wam powiedziałem, tak to są osobne misje bardzo, bo to jest robione pod koopa przede wszystkim, więc nie ma takiej ciągłości, mam wrażenie, w tej fabule jest właśnie też taka przerwa, że musimy robić poboczne rzeczy, żeby ta fabuła dalej do przodu się jakoś tam ciągnęła, więc nie ma tu nic interesującego, ale hej, jeżeli macie Game Passa, jeżeli macie znajomych, to może być nawet spoko, fajne, żeby tak sobie pograć przez chwilę i w wampiry postrzelać, w koopie być może. Dajcie znać, może graliście właśnie w koopie w Redfall i wam się spodobało w takiej formie, w takiej formule właśnie. Natomiast szkoda, szkoda, że Arkane zrobiło coś takiego, szkoda, że Microsoft chyba ich poganiał troszeczkę jednak, żeby właśnie to wpadło w pierwszej połowie roku do Game Passa. Ciekaw jestem bardzo, co tam się działo w tym studiu za kulisami, ale to by było na tyle, no. Bez emocji zupełnie, jak słyszycie mój głos, bo też Redfall to jest właśnie gra, która żadnych emocji nie wywołuje u mnie, jest po prostu bardzo, bardzo nijaka. Także szkoda, że coś nijakiego wyszło spod rąk deweloperów z Arkane Studios. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.